Dziś wyposażymy Kapitana Amerykę w nowoczesny pancerz. Mówi J.A.R.V.I.S. Witam w najnowszym odcinku Avengers Mech Strike DRAW. Łączymy się z graficzką Alithą Martinez. Nauczy was rysować Kapitana Amerykę w jego najnowszym pancerzu.
Dzięki, J.A.R.V.I.S. Jestem Alita Martinez. Dziś narysujemy Kapitana Amerykę.
Brzmi wybornie. Od czego zaczniemy?
Zanim narysuję pancerz kapitana, muszę naszkicować męską sylwetkę.
To wyśmienity pomysł.
Na początek tworzę zarys sylwetki. Tułów o kształcie klina ma szerokie ramiona i wąską talię. Szkicując sylwetkę, pamiętajcie, że wielkość głowy określa wysokość postaci. Sylwetka ma wysokość 8 głów, 4 głowy do podstawy korpusu
Cztery głowy? To jakaś hydra?
i 4 głowy od miednicy do stóp.
A, rozumiem, czyli głowę ma jedną.
Tak. <laughs> Potem kółka w miejscu stawów, tu i w kolanach. Dodaję zarys ciała i rysunek już przypomina człowieka. Tę samą zasadę zastosujemy przy rysowaniu mechów, dobrze?
Naturalnie. Od czego zaczniemy?
Szkicuję głowę. Od głowy rysujemy kręgosłup. Potem klatka piersiowa. Zostawiam ciut miejsca na szyję. Teraz będzie miednica. To zaczyna przypominać człowieka. Postać stoi w rozkroku. 4 głowy na górze, 4 na dole. Teraz mogę się rozkręcić. Zacznę dodawać mnóstwo detali. Potrzebuję wzoru. Tak z głowy nie umiem rysować mechów.
Wyświetlam obraz referencyjny.
Dzięki, J.A.R.V.I.S.
Zawsze do usług.
Mech jest sporo większy od człowieka, ale zaczynamy od sylwetki człowieka, który znajdzie się wewnątrz naszego mecha. Mech jest skonstruowany jak zbroja płytowa. Zakuwamy naszą postać w stal. Szkic szkieletu wyznacza mi również pozę. Naniosłam już wszystkie duże elementy. Spójrzcie, pod spodem wciąż widać ludzki szkielet. Teraz wygląda jak odziany w pancerz.
Istotnie tak jest.
Czas zmienić ołówek.
Ach tak, ołówek, mechaniczny.
Tak, świetna rzecz. Cienki wkład gwarantuje ostre linie. Porozmawiajmy chwilę o rysach twarzy, ponieważ nawet mechy mają rysy twarzy. Skąd mam wiedzieć, gdzie umieścić oczy, nos i usta?
Jako beztwarzowa sztuczna inteligencja nie znam odpowiedzi.
Narysujcie ludzką głowę i podzielcie ją na pół. Tu rysujemy jajo i też dzielimy na pół.
Kapitan Rogers nie wydaje mi się typem jajogłowego. Chwila, a co to za linię teraz rysujesz?
To linia oczu. Pod nią jest nasza linia nosa. W połowie drogi między nosem a podbródkiem szkicujemy linię ust. Zauważyłam, że nasz kapitan właściwie ma tylko oczy i usta.
A tak, kapitan Rogers jest bardzo wygadany, ale oczywiście nie tak jak Tony Stark. Już ja coś o tym wiem.
<laughs> Wymieniam ołówek, ponieważ teraz potrzebuję grubszego wkładu i szerszej kreski. Ten pancerz ma masywny kark, więc zarys szyi nie jest mi już potrzebny. Kapitan Ameryka spokojnie się tu zmieści. Pamiętacie linię środkową? Biegnie przez głowę i kręgosłup. Jest bardzo ważna. Pomaga zachować równe proporcje obu stron. Zauważcie, że podczas rysowania napierśnika kręgosłup jest nieodzowny. Robi za oś symetrii. Nie ścierajcie go. Zawsze możecie odmierzyć odległość od linii środkowej po jednej i po drugiej stronie. Jest równo. Mamy pewność, że stworzyliśmy symetryczny pancerz. To bardzo ważne. Nie traćcie z oczu kręgosłupa. Teraz dodaję zarysy większych elementów. Pamiętajcie, najpierw duże kształty. Innymi słowy, wszystkie trójkąty i prostokąty.
Żadnych kółek?
Jest ich niewiele, to w końcu metalowy mech. Potrzebujemy ostrych kantów.
Pan Stark narzeka, że kapitan Rogers jest przeciwnikiem wszelkich kantów. Ciekawe, co ma na myśli.
<laughs> Wciąż trzymam się sylwetki ludzkiego ciała. Przykładowo, to mięsień łydki. Jest nieco kosmiczny, ale wciąż przypomina ludzką łydkę. Stopy są olbrzymie, ale to wciąż stopy, a cała postać wciąż mierzy 8 głów. Mech ma 8 głów wysokości. Nasz pancerz zaczyna nabierać właściwych kształtów.
W rzeczy samej, Alito. Wczytuję obraz porównawczy.
Doskonale.
Kapitan pręży się z dumy. Ja wirtualnie też, bo szkic wygląda naprawdę znakomicie.
Dzięki, Jarvis. Teraz zajmę się ramionami. Chociaż zwiększam rozmiar poszczególnych fragmentów, które naszkicowałam na niebiesko, zachowuję ogólne proporcje ludzkiego ciała. Trzymam się szkieletu, od którego zaczęłam rysowanie. Potrzebujemy masywnych pięści.
Świetna kreska. Szkic jest niemal gotowy.
Jeszcze nie całkiem. Głowa jest dosyć kanciasta, a w miejscu uszu narysuję małe prostokąty. Widzisz, linia środkowa, czyli kręgosłup, pomaga mi nanosić szczegóły symetrycznie.
Cudownie, po prostu cudownie.
A tutaj A jak Kapitan Ameryka.
Zauważ, że wróciłam do naszkicowanej uprzednio linii oczu. Ludzka twarz powinna mieć szerokość równą pięciorgu oczom, więc powinno się na niej zmieścić w poprzek pięcioro oczu. Można je naszkicować delikatnie. Upewnimy się, że proporcje są właściwe. Pamiętajcie, zachowujemy tylko oko drugie i oko czwarte. Resztę wycieramy. Te detale muszą zniknąć. Pancerz nie ma nosa, ale płytki policzkowe sięgają z boku twarzy aż do cieniutkiej linii ust. Spójrz, wyłania się już zarys twarzy.
Tak, widzę ją, Alito.
To naprawdę kultowy bohater. Aż się trochę boję za niego zabierać. To prawdziwy zaszczyt móc rysować tak wspaniałe postacie. Istnieją parametry, których musimy się zawsze trzymać. Jednym z nich jest to, że to wielki, umięśniony mężczyzna. Niezbędna jest bohaterska poza. Zwróćcie uwagę, że zmieniłam ołówek na znacznie ciemniejszy niż ten, którym szkicowałam. Dzięki temu detale będą bardziej wyraziste. Widzicie linię środkową? Jeszcze jej nie wytarłam, wciąż prześwituje. Wykorzystajmy ją, żeby dodać szczegóły napierśnika. Poprawiam ten prosty kształt. Zwróćcie uwagę, że nie rysuję jedną prostą i równą kreską. Nie, nie. Śmiało. Lewo, prawo. Na pewno słyszeliście od nauczyciela plastyki, że w sztuce nie ma błędów. To szczera prawda.
Zacytuję cię, kiedy pan Stark kupi kolejny, niezwykły obraz Picassa.
Wszystkie linie, które dotąd narysowałam, mogę spokojnie wytrzeć. Czyli innymi słowy, szkic nie musi wyjść idealny od razu. Tak naprawdę nikomu nie wychodzi od razu. Możecie wyluzować.
Uruchamiam procedurę wyluzowania.
Czyli się rozumiemy. Bawmy się dobrze, rysując tego mecha.
To podejście godne podziwu, Alito.
Kolejny raz linia środkowa okazuje się nieodzowna. Dlaczego? Ponieważ rysujemy starego, dobrego kapitana, a on ma wielką gwiazdę na piersi. Wiesz, jak ją szybko i sprawnie narysować? Pięcioramienna gwiazda, ta sama zasada. Szkicujemy ją delikatnie. Jej środek musi wypaść dokładnie na linii środkowej, na kręgosłupie postaci. Trzymajmy się tego. Zacznijmy pogrubiać kolejne detale tego mecha. Już wygląda imponująco. Nie mogę się doczekać, kiedy zobaczę go w akcji.
Ja podobnie. Te pancerze chronią i dodają mocy naszym najpotężniejszym superbohaterom.
Wiesz, co bardzo poprawi nasz rysunek? Cienie! Wystarczy lekko zarysowany cień pod spodem, a uzyskujemy efekt trójwymiarowości.
Trzy wymiary? Fascynujące. Moje skanery wykrywają, że twoja kartka ma jedynie dwa wymiary.
Ponownie posługuję się linią środkową, żeby sprawdzić, jak mi wychodzi.
Co właściwie odmierzasz?
Sprawdzam, czy obie strony postaci są z grubsza symetryczne.
Ach, tak.
Narysujemy mu teraz pas.
Jeśli chcecie uczynić jakiś detal bardziej wyrazistym, pogrubcie jego obrys. Cienka kreska wydaje się dość płaska. Gruba kreska jest już trochę 3D. Dodajcie pod spodem maleńki cień, a niemal wyskoczy wam z kartki. Teraz zajmiemy się obrysem uda.
Kapitan Rogers pamięta, aby ćwiczyć nogi, dlatego w minutę przebiega 1,5 kilometra.
Interesujące. Nie bójcie się przerwać i coś poprawić. Pogrubiam szkic. Pamiętacie, jak rysowałam kość udową, kolano, piszczel i stopę? Trzymam się ułożenia kości, żeby prawidłowo zorientować te duże elementy. Ten pancerz ma parę śrub. To fantastyczny detal, dlatego dodam kilka takich. Będą miały główki w kształcie rombu. Pamiętajcie, trzymajcie się struktury kostnej. A teraz dodam stopy. To będą naprawdę masywne buty. Kolejny obrys małej śruby i mała pięta. Niektóre z tych linii zamierzam pogrubić. Przy okazji dodam też więcej detali. Efekt 3D staje się teraz trochę wyraźniejszy.
Fascynujące. Wykrywam optyczną iluzję trójwymiarowości.
Cudownie! I oczywiście ostre krawędzie. To w końcu metalowy mech.
Świetne linie, Alito. Pancerz kapitana zaczyna wyglądać bombowo.
Dzięki, Jarvis! A teraz przenieśmy się wyżej, popracuję nad ramionami. Nadal trzymam się proporcji ludzkiego ciała. Duże bloki w miejscu barków. Ta część tutaj to odpowiednik ludzkiego bicepsa, a tutaj w miejscu łokcia jest takie kółko. Pięść będzie dość prosta. Zależy nam jedynie, żeby była wyraźnie zaciśnięta. Wzorujcie się na własnej dłoni. Rysujemy kłykcie i duży kciuk.
Ostrzeżenie, zatemperowanie ołówka 20%.
Jasne. Przerzucę się z powrotem na tamten ołówek. Potrzebuję teraz nieco cieńszej kreski. Chcę widzieć linie, wzdłuż których teraz rysuję. Cienka, wyraźna kreska. Rysuję drugi staw łokciowy. Ręka musi się zginać.
Alito, rysujesz naprawdę lekką ręką.
Ja?
Oczywiście, że ty. Aktywuję temperowanie ołówka.
Dobra.
Temperowanie za 3, 2, 1. Zatemperowanie ołówka 85%.
Pogrubiam kształty, żeby wydobyć detale. Tutaj trzy kreski i trzy z tej strony.
Biomechaniczny pancerz współgra z indywidualnymi mocami każdego z Avengersów.
Zgięty kciuk.
Te pięści pokrywa ściśle tajny stop metalu, choć to ręce mają kopa.
Wróćmy teraz do naramienników pancerza. Pancerz ma tu kilka dodatkowych detali, które chcę teraz uzupełnić. Najpierw bloki dużych kształtów.
To istotnie rozsądna strategia.
Pamiętacie linię środkową? Znów nam się przyda.
Stopień symetrii 99%. Wybornie.
Teraz można dokończyć barki.
Ostrzeżenie. Prędkość tępienia się twojego ołówka wzrosła do 5% na sekundę.
Przerzucę się znów na ołówek automatyczny. Potrzebuję cieńszej kreski.
To jednak grubsza sprawa.
Tak, dociskam go mocniej niż poprzednio, żeby otrzymać wyraźną, ciemną linię.
To już sam koniec gry.
Wypełniam naramienniki, uzupełniam parę brakujących detali. Nasz kochany Kapitan Ameryka ma też paski na torsie. Jego pancerz również je ma. Dodam ten czerwono-biało-niebieski akcent na korpusie.
Ach tak, jak mogliśmy zapomnieć. Kostium kapitana jest wzorowany na układzie i kolorach amerykańskiej flagi.
Teraz dodam jeszcze kilka malutkich cieni tu i tam. Wyobrażam sobie, że ten bardzo wielki i pękaty element rzuca dłuższy cień na elementy poniżej. Kształt cienia zależy od tego, gdzie ustawimy źródło światła. My założyliśmy, że światło pada z góry, czyli musimy umieścić cienie tuż pod wystającymi elementami pancerza.
Rysunek jest ukończony w 85%. Doradzam ci dodanie ostatnich detali.
Proszę bardzo. Powiem ci coś. Rysunek wydaje się ukończony, ale to oczywiście moje subiektywne zdanie. Jeśli chcecie obiektywnie ocenić swoje ukończone i dopieszczone dzieło, narysujcie wyraźną linię środkową, zegnijcie kartkę
Aktywuję podświetlenie blatu roboczego.
i natychmiast zobaczycie, w którym miejscu coś jest krzywo. Będziecie mogli szybko to poprawić. Od razu widać, co jest symetryczne, a co nie jest.
Symetria wynosi obecnie 99%. Moje gratulacje.
Myślę, że rysunek wyszedł całkiem udany. Czas nanieść tusz, zeskanować obraz na komputer i pokolorować. Będę czyścić nasz rysunek. To oznacza, że te szare linie znikną. To będzie ta sama postać, tylko narysowana tuszem. Wszystkie naszkicowane linie, wszystkie niepewne kreski wytrę gumką. Zastąpię je czarnymi liniami. Uzyskamy obrazek czarno-biały. Koniec z niedoskonałościami. Pozostaną jedynie idealnie proste, czyste linie.
Nauczyć was bardzo pomocnej sztuczki? Kiedy już zrobimy kreskę tuszem, ślady ołówka łatwo zetrzeć. Zostaje tylko wyrazisty rysunek tuszem.
Rysunek ukończony. Alito, przystąp do kolorowania.
Powodzenia! Oby się udało!
Kolorowanie zakończone. Kapitan Ameryka powstał przed wynalezieniem internetu, więc dla niego to naprawdę spore ulepszenie. Kończymy ten odcinek serii Avengers Mech Strike Draw, w której uczymy rysować najpotężniejsze mechy świata.